Dzięki odpowiednio dobranym ubraniom można z łatwością zredukować kilka kilogramów, zmniejszyć obwód talii i przykładem są zdjęcia dziewczyny w jednakowej sukience, gdzie na prawym zdjęciu wygląda ona znacznie szczuplej dzięki właśnie odpowiednim manipulacjom wizualnym. To pokazuje, jak istotny jest dobór odpowiednich ubrań. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam dwadzieścia pięć porad, jak osiągnąć optycznie szczuplejszą sylwetkę. Witam wszystkich, mam na imię Valeriia i jestem tu po to, aby pomóc Wam podkreślić swoje atuty. Ten film jednak różni się od innych o podobnej tematyce, ponieważ zawiera nie tylko skuteczne porady, ale także kompletną listę sposobów na wydłużenie i wysmuklenie sylwetki. Przygotowałam dziś dla Was taki kurs, który Wam z tym z pewnością pomoże. I dla wygody podzieliłam wszystkie porady na sześć grup. Dobrałam do nich ponad sto przykładów i w pierwszym rozdziale porozmawiamy o wykorzystaniu linii pionowych. Ale zanim to zrobię, to chcę Wam coś pokazać. To rysunek dwóch linii i jedna z nich jest pozioma, a druga pionowa. I proszę spróbujcie odgadnąć, która z tych linii jest dłuższa. Prawda jest, że pionowa linia może wydawać się dłuższa, ale w rzeczywistości obie są równej długości. I to właśnie doskonały przykład optycznej iluzji, która może wpływać na właśnie nasze postrzeganie i którą warto wykorzystywać w stylizacjach. Pionowe linie sprawiają, że wydajemy się wyżsi, co w konsekwencji sprawia, że wyglądamy szczuplej. I dodanie pionowych elementów do naszych ubrań jest więc łatwym i skutecznym sposobem na optyczne wyszczuplenie sylwetki. Jest także jednym z najłatwiejszych i najbardziej zrozumiałych sposobów na zrzucenie kilku kilogramów. I pierwsze, co przychodzi nam na myśl, kiedy właśnie mówimy o pionowych liniach na ubraniach, to oczywiście wzór. I faktycznie pionowe paski mogą dobrze wyglądać, właśnie wydłużać sylwetkę i wizualnie wyszczuplać, ale właśnie ja nie zalecam wybierać w pierwszej lepszej takiej sukienki w paski, spodni lub marynarki. Lepiej wybrać te, które mają takie subtelne, delikatne paski lub takie, które nie różnią się zbytnio kolorystycznie od głównego koloru ubrania. Kolejną wskazówką jest noszenie drugiej warstwy ubrań odpiętej. I ja na przykład praktycznie nigdy nie zapinam tej warstwy, kiedy nosimy marynarkę, jakiś sweter, odpięty płaszcz, Tworzy się tak wyraźnie linie pionowe, które wizualnie wydłużają sylwetkę i sprawiają, że wyglądamy wiele szczuplej. Ten trik działa szczególnie dobrze, jeśli pod drugą warstwą znajduje się coś kontrastowego kolorystycznie, na przykład pod czarną marynarką biała koszulka i jasne dżinsy, albo odwrotnie, pod jasnym płaszczem ciemna bluzka, golf i ciemne spodnie. W letnich stylizacjach najłatwiej jest stworzyć właśnie pionowe linie, używając bawełnianej koszulki, które zakłada się jako drugą warstwę na top, koszulkę lub sukienkę w stylu takim bieliźnianym i nosi się wtedy jako tak odpiętą. Inną zaletą noszenia drugiej warstwy odpiętej, tak jak marynarka, sweter czy dżinsy, jest możliwość podkreślenia naszej talii. I zazwyczaj to schowanie właśnie pierwszej warstwy do środka pomaga optycznie wydłużyć nogi, co sprawia, że nasza sylwetka wygląda na jeszcze bardziej szczuplejszą. Dodatkowym powodem, dla którego warto rozważyć noszenie odpiętej drugiej warstwy, jest to, że w ten sposób wszystkie detale naszej stylizacji są widoczne, aż do koszulki czy topu. Więcej detali sprawia, że strój wydaje się bardziej taki dopracowany, stylowy. Przejdźmy teraz do trzeciej wskazówki, sukienki z rozcięciem. Mają one wiele zalet, przede wszystkim pasują do każdego typu sylwetki. Drugim plusem jest same właśnie rozcięcie na sukience, które tworzy przekątną, co dodatkowo wysmukla sylwetkę. I oprócz sukienek rozcięcia występować również mogą na spódnicach czy bluzkach. Jeśli chodzi o spódnicę, to rozcięcie najlepiej działa na długości midi, które obecnie jest bardzo modna. Czwartą radą jest wybieranie spodni ze strzałkami. I strzałki to do takie dodatkowe piony, które korzystnie wpływają na proporcje naszej sylwetki. Spodnie takie o luźnym kroju zawsze są modne, dlatego warto właśnie rozważyć je nie tylko jako sposób na optyczne wyszczuplenie, ale także jako dobrą inwestycję. Najlepsze będą spodnie sięgające dosłownie do ziemi, czyli takie, które kończą się kilka centymetrów nad podłogą. Istotne jest, aby te strzałki na spodniach nie zanikały na nogach czy w okolicach bioder. Jeśli tak się dzieje, to albo spodnie są niewłaściwego rozmiaru i warto właśnie wybrać inny model, albo po prostu fason nie jest odpowiedni dla naszej sylwetki. Trzeba zwrócić uwagę wtedy na inny model. Piąta rada jest korzystanie z spódnic i sukienek z rozcięciem. Rozcięcie jest kolejnym elementem, który optycznie wydłuża nogi, zwłaszcza boczne rozcięcie, które eksponuje niewielką część właśnie naszych pięknych nóg, sprawiając, że wydają się one jeszcze bardziej wydłużone i szczuplejsze. I skutecznym właśnie połączeniem jest takie właśnie są spodnie czy spódnica z rozcięciem wraz z obuwiem.
Na obcasie. I takie ubrania mogą być idealnie właśnie na letnie dni, efektowne w stylizacjach wieczorowych, a nawet biurowych, o ile długość spódnicy jest odpowiednio dobrana, a rozcięcie nie jest takie wyzywające. Dodanie tego detalu do stylizacji może stworzyć interesujące kobiece, przede wszystkim eleganckie outfity, które podkreślą naszą sylwetkę. I tak po zrozumieniu wertykalnych linii przejdźmy teraz do kolejnego punktu, który będzie dotyczył prawidłowego wykorzystania horyzontalnych linii. Dobrze wiemy, że takie właśnie linie nas poszerzają, dlatego ich unikamy. Każda linia horyzontalna wizualnie nas poszerza, ale nie musimy jej unikać, ponieważ nawet miejsca, gdzie kończy się sukienka, spódnica, koszulka, przechodzi właśnie w dżinsy lub sweter, w spodnie, to również powstaje horyzontalna linia. Dlatego musimy uważać tutaj na dwie kwestie. Po pierwsze, jak najbardziej pozbyć się niepotrzebnych horyzontalnych linii w stylizacjach, a po drugie, jeśli jednak mamy te linie, to niech będą one przynajmniej w odpowiednich miejscach. Wybierajmy w taki fason spodni, który sięga do najwęższego miejsca naszej talii, na przykład w biodrówkach podkreślamy jedno z najszerszych miejsc naszego ciała. Dlatego, aby nie zniekształcać proporcji, należy wybierać krój spodni, który sięga najwęższej części naszej talii i dla każdej z nas to miejsce jest inne. Ktoś ma wyżej, inny niżej, to zależy również od typu figury, ale najczęściej jest to wysokość dwóch palców nad pępkiem. Dlatego idealne jest właśnie dżinsy, spódnice czy spodnie, które zaczynają się właśnie tam. Taki krój spodni będzie optycznie wydłużać, wyszczuplać nasze nogi. Podkreślone zostaje takie wąskie miejsce tułowia, wizualnie całe ciało wtedy zmniejsza się o rozmiar, a nawet o dwa. Siódma wskazówka. Unikaj ubrań kończących się na środku pośladków. Już ustaliłyśmy, że każda linia horyzontalna poszerza sylwetkę, a ten efekt jest jeszcze bardziej widoczny, gdy przed linią jest jeden kolor, a pod nią inny. Dlatego kończenie horyzontalnej linii w najszerszym miejscu tułowia, czyli pośrodku naszych pośladków, nie jest korzystne, jeśli chodzi o optyczne wyszczuplenie. Dlatego właśnie żadne kurtki, żakiety, bluzki, koszulki nie powinny się właśnie tam kończyć. Warto wybierać ubrania o krótszym kroju lub kończące się za pośladkami. Oczywiście zwracamy uwagę o, na fason i tutaj ważne jest, aby podkreślić, że długość nie jest problemem. Chodzi tu tutaj przede wszystkim o unikanie akcentowania naszego najszerszego miejsca. Ósma rada: wybieraj spódnice i sukienki o odpowiedniej długości.
To jest rada, którą osobiście przestrzegam ze szczególną dokładnością, gdyż pewnego dnia, długo właśnie przed zajęciem się stylem, kupiłam sobie sukienkę. Nic w niej mnie nie niepokoiło, fason był dobry, wzór, wszystko było ok. I zobaczyłam następnie dopiero na zdjęciach swoje szerokie, takie ogromne łydki. I później po prostu przez dłuższy czas kręciłam się przed lustrem, pokazywałam nogi swoim przyjaciółkom, aż w końcu przekonałam się, że one nie są takie ogromne i w, w, są całkiem normalne. Po jakimś czasie, kiedy właśnie znowu założyłam tę samą sukienkę, zdałam sobie sprawę, w czym tkwi problem. I tutaj chodziło o to, że kończyła się ona właśnie w tym najszerszym miejscu moich łydek, co sprawiło, że wydawały się one naprawdę ogromne. I jak już wspomniałam wcześniej, krawędź spódnicy, sukienki to także jest linia horyzontalna. Dlatego jeśli kończy się w szerokich miejscach nóg, łydek będą wyglądać jeszcze szerzej. Dlatego właściwa długość spódnicy, sukienek jest również bardzo ważna. Właściwa to taka, która kończy się w najwęższej części nóg, czyli dziesięć do piętnastu centymetrów powyżej kolana i prawie od razu pod kolanem i około dziesięć do piętnastu centymetrów powyżej kostki. Spódnice i sukienki kończące się tam nie będą właśnie zniekształcać proporcji nóg. I zauważcie, jak źle wygląda właśnie nie, niewłaściwa długość, na przykład długość tuż powyżej środka uda, długość kończąca się dokładnie właśnie na środku kolana albo po środku łydek. W takich przypadkach nogi wydają się znacznie szersze, dlatego zwracajcie proszę uwagę na długość ubrań. Dziewiąta rada: unikaj noszenia spódnic midi z krótkimi botkami lub półbutami. Im więcej horyzontalnych linii na nogach, tym one wydają się jeszcze bardziej krótsze. Kiedy nosimy spódnicę, sukienkę, sukienkę midi z krótkimi właśnie botkami czy butami, tworzymy trzy linie. Linię spódnicy, linię nóg i wyraźną linię obuwia, które dzielą nasze nogi i skracają ich długość. Dlatego jeśli zależy Wam na zachowaniu właściwych proporcji, to zamiast botków do spódnicy czy sukienki midi lepiej nosić wysokie kozaki właśnie w taki sposób, zamiast stworzyć te trzy linie na nogach, pozostaną tylko dwie i przez to będzie to wyglądać o wiele korzystniej. Dziesiąta rada: unikaj rękawów długości trzy czwarte. Również nasze ręce mają swoją szeroką strefę, a rękawy właśnie o tej długości kończą się właśnie na niej. Dlatego każde sukienki, bluzy, swetry z takim detalem mogą zniekształcać nasze proporcje i sprawiać, że ręce wtedy wydają się jeszcze bardziej szersze niż są naprawdę.
Im luźniejszy rękaw, tym szersza wydaje się nasza ręka. Ponadto dzisiaj taka długość rękawa nie jest już aktualna. Jeśli chcecie odsłonić nadgarstki, lepiej używać rękawów o takiej pełnej długości z mankietami i delikatnie po prostu je podwinąć. Rozdział poświęcony horyzontalnym liniom został omówiony i teraz przejdźmy do trzeciego rozdziału właściwego doboru koloru. Kolor jest równie istotny jak linie. Skupiamy się na intensywnych akcentach kolorów, gdy, podczas gdy reszta zaczyna schodzić na drugi plan i często nawet na to nie zwracamy uwagi. Dlatego musimy przyciągać uwagę właśnie do naszych korzystnych obszarów i odwracać ją od tych mniej korzystnych. I mam tutaj kilka rad, jak to zrobić. Po pierwsze, używaj ciemnych kolorów, jeśli chcesz coś ukryć. Ciemne ubrania wysmuklają, to nie jest mit. Oczywiście nie pozwalają nam one automatycznie zgubić zbędnych kilogramów czy centymetrów. Przeciwnie, działa to raczej odwrotnie. W jasnych ubraniach sylwetka jest niewyraźna, jakby zlewała się z tłem, co sprawia, że wydaje się jeszcze nieco bardziej szersza. Dlatego w ciemnej odzieży, która wyraźnie prezentuje nasze kontury, wyglądamy znacznie lepiej. Jednakże ciągłe noszenie właśnie takiego y, czarnej stylizacji jest po prostu niemożliwe. Dlatego jeśli uważasz, że masz obszar, który trudno zakryć, możesz go właśnie wyeksponować za pomocą ciemnych kolorów. Na przykład jeśli masz szerokie biodra, a chcesz kupić spódniczkę, spodnie, która idealnie będzie pasować, to lepiej wtedy wybrać ciemną opcję niż tę jasną i dzięki temu możesz zrównoważyć swój wygląd. W poprzednim punkcie omówiłyśmy, co można zrobić z tak zwanymi naszymi niekorzystnymi obszarami, ale teraz nie zapomnijmy również o naszych atutach. Jeśli masz obfity dolny obszar ciała, jeśli masz szczuplejszą górę, to lepiej wybrać tam właśnie takie wyraziste wzory, intensywne kolory i duże ozdoby, błyszczące tkaniny i inne elementy. Natomiast jeśli masz obfity biust, szczupłe nogi, to warto wtedy skoncentrować się na nich, aby zrównoważyć stylizację i przesunąć uwagę właśnie na te korzystne obszary swojej sylwetki. Trzynasta rada: używaj monochromatycznych stylizacji. To ubrania w jednym odcieniu lub bardzo podobnych odcieniach jednego koloru, tworząc jedną spójną wertykalną linię, nawet jeśli w takim właśnie zestawie są horyzontalne linie, są one prawie niewidoczne, dlatego właśnie monochromatyczna stylizacja to idealny sposób, aby wyglądać nieco szczuplej. Monochromatyczny strój w kolorze czarnym znowu wysmukla oczywiście najlepiej. W razie potrzeby można zestawiać takie monochromatyczne stylizacje w zupełnie różnych kolorach i odcieniach. I ogólnie rzecz biorąc, ta rada nie oznacza, że codziennie trzeba właśnie chodzić całą na czarno. To tylko właśnie jeden z wielu sposobów, aby wyglądać szczuplej. Dzisiaj możecie właśnie zastosować, jutro założyć sukienkę na przykład z rozcięciem, a pojutrze luźną marynarkę i odpowiednio właśnie podkreśloną talię. Dlatego też dziś przygotowałam dla Was naprawdę dużo różnych porad, abyście mogły do woli wybierać i zmieniać swoje stylizacje. Szesnasta rada: wybieraj odpowiednie wzory. Dobór wzorów jest istotny nie tylko pod kątem optycznego wyszczuplenia, ale również dla zachowania aktualności i spójności stylizacji. Należy unikać zbyt dużych i kontrastowych wzorów, które mogą sprawić, że stylizacja będzie nieharmonijna. Preferowany jest wybór właśnie takich bezpiecznych wzorów, bardziej subtelnych, delikatnych, jakieś kwiatowe motywy, drobna kratka i takie wzory zawsze będą prezentować się aktualnie, elegancko. Natomiast właśnie duże wzory, powtarzające się motywy mogą optycznie poszerzać sylwetkę, dlatego warto ich unikać. Następna rada: noszenie szpilek z ostrym nosem. Obuwie na obcasie nie tylko dodaje nam centymetrów, ale także sprawia, że nasze nogi wydają się szczuplejsze. Obcas wizualnie wydłuża nogi, co przyczynia się do optycznego wyszczuplenia sylwetki. Zwłaszcza korzystnie działa obuwie właśnie z takim ostrym zakończeniem noska, które dodatkowo wydłuża stopę w porównaniu właśnie do y, szpilek z okrągłym noskiem. Klasyczne szpilki nawet o umiarkowanej wysokości obcasa są doskonałym wyborem dla tych, którzy pragną wydawać się szczuplej. Można je nosić zarówno do garniturów, wieczorowych sukienek, jak i do codziennych stylizacji właśnie z jeansami czy mini spódniczkami. Wysokie kozaki lub botki właśnie z takim ostrym, zakończonym noskiem również sprzyjają właśnie optycznemu wyszczupleniu nóg. I obcas nie musi być koniecznie właśnie szpilką. Można również wybierać takie bardziej stabilne i komfortowe modele. Kolejna rada: noszenie dekoltu w kształcie litery V. I ten trik nie jest polecany dla kobiet o wąskich ramionach, zwłaszcza jeśli mają dosyć szerokie biodra.
Ten trik natomiast idealnie sprawdzi się u pań z obfitym biustem. Po pierwsze dlatego, że mają co pokazać w tym dekolcie, ale będą również korzystnie dla kobiet właśnie z szerokimi ramionami, czyli o sylwetce odwróconego trójkąta. Taki dekolt może być na różnego rodzaju górach, na koszulce, bluzce lub sukience. Możesz również samodzielnie tworzyć taki dekolt, na przykład po prostu rozpinając koszulę na kilka guziczków. Przy tym triku zresztą odsłania się obojczyk, co dodaje delikatności naszym stylizacjom. I nie zapominaj również o tym, że marynarka, płaszcz czy niektóre kardigany mają swego rodzaju właśnie wycięcia, więc nawet jeśli nie będziesz nosić tych ubrań rozpiętych, jak właśnie radziłam, to również będą one świetnie właśnie działać na Twoje proporcje. Siedemnasta rada. Akcesoria takie jak dłuższy łańcuszek z zawieszką wydłużają naszą sylwetkę. Oczywiście najczęściej aktualne wersje takich łańcuszków nie będą zbyt duże i wyraźne, więc nie będą miały takiego zbyt silnego wpływu na Wasze stylizacje, jednak mogą one być używane jako takie dodatkowe narzędzie. Przejdźmy teraz do następnego ważnego punktu określenia swoich atutów. I tak w rzeczywistości każda figura ma swoje zalety. Na przykład dla figury w kształcie jabłka są to szczupłe nogi, a dla figury w kształcie gruszki jest to zaznaczona talia. Dla figury w kształcie prostokąta proporcjonalne ciało i tak dalej. I jednak istnieje kilka korzystnych obszarów, które nie zależą od typu figury. Jeśli uważasz, że ich nie masz, to jesteś w ogromnym błędzie. Osiemnasta rada. Odsłaniaj swoje kostki. Kostki są najbardziej korzystną, najwęższą częścią naszych nóg, dlatego na nich można skupiać uwagę i najprościej jest to osiągnąć, pozostawiając je odkrytymi. Idealnym rozwiązaniem jest noszenie spodni lub jeansów sięgających właśnie kostek w połączeniu z mokasynami, trampkami lub sandałami. Dziewiętnasta rada. Nosić zegarki. Mamy jeszcze jedną korzystną część naszego ciała, to nasze właśnie nadgarstki, dlatego na nich również można skupić uwagę, a najlepszym sposobem i takim najprostszym jest właśnie noszenie zegarków. A przy bransoletkach najważniejsze jest nie wybierać tych zbyt dużych wersji. Po pierwsze, nie wszystkie z nich będą aktualne, a po drugie, coś bardziej takiego delikatnego znacznie lepiej podkreśli właśnie korzystną strefę nadgarstka.
Dwudziesta rada: noszenie spodni i jeansów z akcentującym paskiem. Wyraźna talia nie zawsze oznacza wąską i delikatną sylwetkę, dlatego dziewczyny o różnych rozmiarach, w tym plus size, mogą spokojnie właśnie korzystać z tego triku. Noszenie spodni czy jeansów z kontrastującym paskiem, na, na przykład czarnym paskiem do jasnych spodni lub ciemnym paskiem do jasnych, podkreśli Wasze wąskie miejsce, przyciągnie uwagę i sprawi, że sylwetka będzie wydawać się o wiele bardziej szczuplejsza. Ważne jest, aby pasek nie był zbyt cienki. Idealna szerokość to trzy i pół do czterech centymetrów. Następna rada: podkreślanie talii. Delikatnie zapinamy ubrania z przodu, spodnie, yy, spódnicy nie w całości, ale w taki właśnie lekki sposób. Optycznie wydłużymy naszą sylwetkę, poprawimy jej proporcje. Ten prosty trik pomaga podkreślić talię nawet w luźniejszych ubraniach, dodając proporcji i elegancji naszym stylizacjom. I przejdźmy teraz do ostatniego rozdziału, który będzie poświęcony właściwemu doborze tkanin. Tkaniny, faktury odgrywają kluczową rolę w udanych stylizacjach, dlatego warto zwrócić uwagę na dobór spodni i spódnic z szerokim pasem zamiast tych na takiej cienkiej gumce, która jeszcze bardziej podkreśli brzuszek, nawet jeśli go nie macie. Fałd właśnie pod cienką gumką może bardzo źle wyglądać, dlatego warto postawić na szeroką i nieco mocniejszą gumkę lub pasek, aby uniknąć tego efektu. Kolejny punkt to wybieranie grubszych tkanin. Obcisłe ubrania nie są zarezerwowane tylko dla osób o rozmiarze X S. To mit. Ważne jest jednak, aby ubrania były wykonane z odpowiedniej tkaniny. Koszulki z cienkiego materiału mogą podkreślać nierówności ciała, dlatego lepiej postawić na tkaninę, która lepiej dopasowuje się właśnie do naszej sylwetki, bez podkreślania każdej nierówności. Przedostatni punkt, korzystamy z bielizny korygującej. Jeśli właśnie zakładasz cienkie, przylegające jakieś sukienki na jakieś ważne wydarzenie, uroczystość, to właśnie bielizna korygująca może pomóc ukryć nasze nierówności. Warto ją stosować, aby skorygować sylwetkę i poczuć się wtedy o wiele bardziej komfortowo. Na przykład shorty wyszczuplające mogą poprawić wygląd bioder i pośladków oraz ukryć nierówności. Ważne jest, aby bielizna była wygodna i nie krępowała ruchów. I ostatni punkt, unikaj noszenia bezkształtnych ubrań. Ubrania bez wyraźnie zaznaczonych linii mogą sprawić, że sylwetka wygląda jak jedna duża kula, dlatego warto wybierać ubrania z wyraźnymi konturami, które podkreślą atuty naszej figury.
Marynarki, spodnie czy dżinsy to dobre opcje, które nie tylko dobrze wyglądają, ale także nie dodają nam zbędnych kilogramów. Pamiętaj, że odpowiednio dobrane ubrania mogą zadziałać cuda, dlatego warto inwestować w te, które podkreślą nasze atuty. To tyle na dziś. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia wkrótce.